Eliminacyjnego na 400 metrów kobiet. Pięć nazwisk z tą właśnie oto Justyną Świętą Ersetic na czele, aktualna halowa mistrzyni Polski na torze szóstym.
Anna Pałys, AZS AWF Wrocław na torze piątym.
Tor czwarty, Weronika Bartnowska, reprezentantka stołecznego AZS-u AWF.
Na torze trzecim Katarzyna Martyna, AZS AWF Kraków.
I również AZS AWF, ale z Białej Podlaskiej Julia Gadomska. Ona na torze drugim. Zawodniczka startująca również w kategorii do lat 23. 51,04. Zeszłoroczny wynik z halowych mistrzostw Polski, rekord życiowy Justyny Święty-Ersetic, oczywiście najlepszy z grona biegających tutaj zawodniczek w tym roku. I jeszcze 52 sekund nie złamała, 52,29 najszybciej nasza zawodniczka podczas Sparkassen Indoor Meeting w Dortmundzie. Ruszyły panie w walce o jedno premiowane bezpośrednim awansem miejsce. Mocno rozpoczęła ten bieg Weronika Bartnowska z toru czwartego. No i oczywiście Justyna Święty, która wydaje się, że zbiegnie pierwsza do krawężnika. Za jej plecami Anna Pałys. Na trzecim miejscu ostatecznie Weronika Bartnowska po tym pierwszym kole 24,68. Taki czas tych pierwszych 200 metrów w wykonaniu pań biegnących w trzecim wyścigu eliminacyjnym. Justyna Święty-Ersetic wydająca się na taką, która jest dosyć pewna siebie, która kontroluje ten bieg, choć trzeba przyznać, że bardzo blisko niej biegnie Anna Pałys. Ostatnia prosta, Justyna Święty oczywiście z bezpośrednim awansem do finału, z jakim czasem 52,57, a więc gorzej niż Natalia Kaczmarek, ale lepiej niż Anna Kiełbasińska w tym pierwszym biegu tutaj w Toruniu. 52,54 czas oficjalny. Na drugim miejscu Anna Pałys. Bardzo dobry bieg w jej wykonaniu, 53,30. To jest poprawa o ponad pół sekundy rekordu życiowego sprzed bagatela 5 lat. Chyba to takim wyraźnym wskazaniem ręką na tablicę z wynikami zasygnalizowała swojej oponentce w walce o pierwsze miejsce w tym biegu, a więc Justynie Święty-Ersetic. A ta oczywiście szczerze pogratulowała tego rezultatu Annie Pałys, która ma spore szanse na to, żeby awansować z czasem do finału. Jest bowiem w tym momencie najszybszą spośród zawodniczek, które w swoim biegu zajęły drugie bądź trzecie miejsce.
Zepchnęła tym samym Aleksandrę Formellę z grona.